Cały internet teraz dyskutuje o tych właśnie nagraniach, które niedawno trafiły do nas z Darknetu, z zamkniętych imprez dubajskich szejków nazywanych Portia Party Dubai. Na tych nagraniach dzieje się coś, czego po prostu nie można tutaj pokazać. Nawet trudno o tym tutaj rozmawiać, żeby nie zostało to usunięte. Jeśli ktoś jeszcze nie zna tematu, wystarczy wpisać w wyszukiwarkę TikToka Portia Party Dubai i mniej więcej się zorientujecie. Chodzi o imprezy dubajskich szejków albo po prostu bardzo bogatych ludzi z Dubaju, które nazywają się Portia Party. Specjalni agenci wyszukują na te imprezy dziewczyny, które bardzo chcą zarobić i oferują im wynagrodzenie od pięćdziesięciu tysięcy euro wzwyż, tłumacząc, że na tych imprezach trzeba będzie po prostu przez kilka dni z rzędu ładnie się bawić, uśmiechać, imprezować i tworzyć dobrą atmosferę. Jednak w rzeczywistości, gdy dziewczyny pojawiają się na tych imprezach, okazuje się, że będzie się tam działo coś zupełnie innego. Dziewczyny są zmuszane do smarowania się organiczną czekoladą albo, co gorsza, do jej jedzenia. Jeśli oczywiście rozumiecie, o jaką czekoladę chodzi, mogą przyprowadzić osła, wielbłąda, psa lub inne zwierzę i powiedzieć, że dziewczyna ma się z tym zwierzęciem bawić, tak to nazwijmy. Albo w ogóle po takiej imprezie można zostać bez zębów, bez włosów, albo jeszcze czegoś. A ci właśnie super bogaci uczestnicy w tym czasie po prostu stoją obok i obserwują, jak to wszystko się dzieje. Jeśli myślicie, że to sobie wymyśliłem, to nie. Opisuję to, co dzieje się na tych właśnie nagraniach z Darknetu, które możecie znaleźć pod linkiem w moim profilu, dopóki ich stamtąd nie usuną.